O rany, dostałam najmniejszą fantę. Mandy miała więcej szczęścia. Ale największego farta miała Britney. Dostała gigantyczną porcję.
Nice.
Tak, to wszystko jest tylko dla mnie.
Okay.
Dobra, to ja zaczynam. Ale gdzie moja fanta? O rany, ale wygodnie się tak pije. Cóż, dziękuję. Teraz moja kolej, hurra! Wow, jest taka zimna, ale bardzo dobra. To było mega orzeźwiające. Britney, teraz ty. Wow, super! O rany! Totalny odlot! Prawda, dziewczyny? Chcemy więcej!
Challenge.
O nie, nie chcę pikantnych chipsów. Przerażają mnie.
Oh my God.
Patrzcie na to straszne pudełko. O, będą ostatnią rzeczą, jaką zjem w życiu. To okropne. O matko, ratujcie mnie! Mandy, powinnaś zacząć pierwsza.
Oh my God.
O rany, mam gęsią skórkę. Ale mała porcja to nic wielkiego. O, są takie ostre. Jane, teraz ty. Nie, teraz Britney. Nie, teraz ty. Dobra, dobra. Niech będzie. Tak, zaraz. Wiem, co zrobię. Cześć wszystkim! Dzisiaj przetestujemy najostrzejsze chipsy na świecie. Przedstawiam wam ten mega niebezpieczny produkt. Dobra. Poliżę go. Moja buzia już płonie, ale <laughs> wytrzymam to. Jest okej. Jesteś taka dzielna. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i wciśnijcie dzwoneczek. Nie, nie, nie dławię się. Nadal jem tego chipsa. O, ojej, to boli, dziewczyny. O, co się teraz stanie? Nie zniosę tego dłużej. Pa wszystkim. Pilnie potrzebuję wody. O, proszę, gdzie jest woda? Czemu nie leci? Zostało tylko jedno wyjście. O, od razu lepiej. Fu.
Dobra, chyba muszę już iść. Ej, a co z chipsem? Musisz go zjeść. No dalej, otwieraj. O! O Boże, to takie przerażające. Dalej, Britney, wierzymy w ciebie.
Thank you.
Dzięki, chyba, ale nadal się boję, aż mi niedobrze. Idź na całość! Britney, do przodu! I jeszcze jeden kęs! Jeszcze tylko trochę! No dalej! O, czuję przypływ gorąca! Zaraz wybuchnę! Nie martw się, pomożemy ci! Polejemy cię wodą! O, co za ulga!
Thanks.
Dzięki, dziewczyny! Uff. Te mentosy są wielkości mojego palca. Tak, zwykłe mentosy może być. Wow! Patrzcie na to opakowanie! A porcja Jane jest mega śmieszna. Tylko spójrzcie. Tak, tak, wiem. Ech, cukierki są takie malutkie. Ale pyszne.
Mmm, yummy.
Miętowy smak jest taki orzeźwiający. Ale super. Kto następny? Britney, twoja kolej. To świetnie. Już jestem gotowa, żeby je zjeść. Zjem je wszystkie naraz. Trochę ciężko się je żuje i robi mi się trochę zimno. Ale spróbuję nadmuchać balona. Brrr, marznę. Kelner! Tak, proszę pani. To wspaniałe futerko i nauszniki panią ogrzeją.
Oh.
I jeszcze gorąca herbata z cytryną.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo. Już się ogrzałam. Możesz iść. Jak miło. Mandy, teraz chyba twoja kolej. Tak, hurra! Ale żeby nie zamarznąć, przygotuję się i ubiorę się cieplej. O tak. Te cukierki są świetne i takie duże. Wow! Można je lizać jak lizaki. Albo się nimi bawić.
Nice.
Ale ekstra. Są naprawdę pyszne. Hej, dziewczyny, jak wam się podoba mój balon? O rany.
Mamy teraz prawdziwą zimę. Nieźle, hej! Bitwa na śnieżki! Ha, ale super zabawa! Ale wesoło! Jane, trzymaj, moja droga. Dziękuję. Uwaga, bitwa na śnieżki! Nigdy w życiu nie widziałam tak małej coli. Jest taka śmieszna. O, Britney ma dużą butelkę. Tak, całkiem duża. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To największa butelka coli na świecie. Mandy, ty zaczynasz. Zobaczmy. Dziewczyny, chwilka. To nie jest zwykła kola. To galaretka z coli. Ale super. O nie, butelka utknęła mi w gardle. Pomocy! O rany! O, dziękuję.
Thanks.
Świetna robota. A teraz moja kolej. Ta galaretka z coli na bank jest przepyszna. Jest fantastyczna. Nie mogę się od niej oderwać. Wow. Też taką chcę. Ups, moja ręka przykleiła się do butelki. A! Co jest? Nie mogę odczepić tej butelki. Jest cała lepka. Pomóż mi. Ups. Przepraszam, Mandy. Uspokój się, zaraz to naprawię. Oto twój warkocz. Jest już na swoim miejscu. Dobra, teraz moja kolej. Tak się cieszę, ale jest taka twarda. Nie mogę jej ruszyć. O, mam pomysł. Cześć, przystojniaku, możesz mi pomóc? Czekam.
Hello.
Oczywiście. Cześć, dziewczyny. Wow, cześć, przystojniaku. Zaraz to ogarnę.
Wow.
Hej! Odsuń się, Britney. Hej! O, przestań! Cześć. Pomożesz mi z tą butelką? Wlewaj mi prosto do buzi. Ale pycha. To jest takie dobre. Jesteś cała brudna. Dzięki, przystojniaku. Możesz już iść. Do zobaczenia później. Idę za nim. Czekaj, nie!
Ale uroczy pączek! Podoba mi się. Ja też jestem zadowolona. Wow, to szaleństwo! Ale mam szczęście!
Oh my God.
Dobra, zaczynajmy. Czekaj, zaczynamy ode mnie.
<laughs> Let's go.
Mój pączek jest taki mały, ale jest mega pyszny. Teraz moja kolej. Czekaj, ja jestem następna. Zobaczmy. Uwielbiam truskawkowy lukier. Ale ekstra. Ale szczęściara. Jane, pospiesz się. Normalnie palce lizać. Poczęstujesz mnie, proszę. Uwielbiam takie okruchy.
Please?
W porządku, częstuj się.
Thanks.
Super, dzięki. O, w końcu moja kolej. Zacznę od ukrojenia sobie soczystego kawałka tego ogromnego pączka. O, jest taki piękny i niewiarygodnie pyszny. Można się nim delektować cały dzień. Ale pycha! Jest naprawdę wspaniały. O rety, to potrwa całą wieczność. Będzie jadła po jednym małym kawałku? Serio? To trwa tak długo. Dobra, Jane, zagramy. Kamień, papier, nożyce. A teraz zagrajmy w szachy. Wygrałam. Ej. Maseczki? To tak? A potem powiedziałam mu, ale jak to, przecież byliśmy przyjaciółmi. No, jestem taka śpiąca. O, jeszcze jeden ostatni kawałek. O, tak. Super. Brawo, Britney. Skończyłaś pączka. To świetnie. Świetnie się spisałyśmy. Zasubskrybuj nasz kanał i naciśnij dzwoneczek. O, świetnie.
Witam wszystkich. Obudźmy babcię i dowiedzmy się, jakie macie karty. Pokażcie szybko. Babcia ma średnią prędkość. Suzy jest najszybsza. Super! Czyli Christy zostaje najwolniejsza prędkość. A teraz dowiedzmy się, co będziecie jeść. Wow, to lody w rożku, ekstra. No to próbujcie szybko. Ojej, Christy, jesteś taka powolna. Ale to wygląda tak zabawnie. Ja nie chcę iść tak wolno. Wow, ale pyszne lody. Naprawdę bardzo smaczne. Suzy, lepiej się tak nie spiesz. Zaraz kichnę.
Ojej, chyba się przeziębiłam. Co się dzieje? Suzy, kochanie, uratuję cię, chwileczkę. Trzeba ci zmierzyć temperaturę. O nie, moje dziecko zachorowało. Co robić? Musimy obwiązać cię ciepłym szalikiem z prawdziwej wełny i dać termofor. Szybko wyzdrowiejesz. Uff, udało się. Nie kichaj tylko. Och, jak dobrze, że się rozgrzałaś. A co z Christy? Ojej, moje lody się roztopiły, nawet nie zdążyłam ich spróbować. Jak mi smutno. Poznajcie swoją prędkość. Suzy jest powolna. Babcia tym razem będzie szybka. A Christy ma średnią prędkość. Będzie fajnie. Co będziecie jeść? O jacie, makaron od Pringles, niesamowite. Oj, nie mogę się oprzeć. Ten makaron wygląda tak apetycznie, tylko jak używać tych pałek? Spróbuję jeść w ten sposób. Nie no, nie da rady. Nie potrzebuję tych patyków. Będę jadła makaron widelcami. No. Zaczynam. Och, od razu lepiej. Jak szybko! Co? To tak można było? Babciu, tak szybko zjadłaś cały makaron i masz teraz makaronowe wąsy. Suzy, widziałaś? No, to było dobre. Ojej, do Suzy teraz wszystko będzie długo docierać, no trudno. Ja mam średnią prędkość jedzenia, więc mogę się cieszyć każdym kawałeczkiem. A Suzy będzie jadła swój makaron do jutra. Skończyłam. Ja też zaraz skończę. Zostało mi troszkę do jedzenia. Poczekacie na mnie, prawda? No wspaniale, to znaczy, że możecie zająć się swoimi sprawami, podczas gdy Suzy będzie bardzo długo i powoli jeść makaron. Tak długo, że babcia i Christy zdążyły zasnąć. Ale fajnie, że skończyłaś. Lecimy dalej. Nowe karty i nowe smakołyki. O nie, to śmierdzący ser pleśniowy, fuj! Zobaczmy, jaką macie prędkość.
Okay.
Wow, Christy jest powolna, to straszne! Babcia ma średnią prędkość, ujdzie. A Suzy jest szybka, będzie musiała najszybciej zjeść cały kawałek śmierdzącego sera pleśniowego. Fujka! Ale zacznijmy od Christy. Ojej, ten ser pachnie tak nieprzyjemnie, nawet nie wiem, jak to zjeść. Ja w ogóle nie chcę tego jeść. Ojej, całe ręce mi po tym śmierdzą. Ochyda! Wpadłam na pomysł. Muszę szybko zjeść ten kawałek sera, ale to przecież ser. Wiem, co robić. Musimy go stopić. Wtedy go wypiję i to będzie najszybszy sposób. Przygotowałem już zestaw do fondue. Super! Pozostaje tylko wszystko rozpuścić. Hurra!
I mamy to! Udało się! A teraz spróbuję. Wygląda nadal okropnie. Ble! O rany! I tak też smakuje! Ale wypiję wszystko do końca. Paskudztwo. Ble! Babciu, ty jeszcze nie próbowałaś. I nie chcę! O, wiem, mam pomysł. Mogę posiekać ser na małe kawałki za pomocą mojej specjalnej tarki. Wspaniale! Mam teraz małe kwadraciki sera. Nabiję je na szpikulec i próbujmy. O fu! Ta prędkość jest maksymalnie średnia. Ojej! To jest takie obrzydliwe. Ale zjadłam wszystko. Cieszę się. A co z Christy? Ja też próbuję. O nie, co za beznadziejny ser. Wow, są nowe karty ekstra. Christy ma super szybkie tempo, Suzy średnie, a babcia jest najwolniejsza. No trudno. Ale co będziecie jeść? Pyszniutkie lizaki. Super! Chwileczkę, czy w środku są koniki polne? To okropne! Ale ja nie chcę jeść konika polnego. Babciu, czy ty też go masz? Tak. Co? Nie słyszę! Lizak jest taki pyszny, smakuje mi, muszę go szybko zjeść. Rewelka! I po wszystkim. Zjadłam do końca. A co ja mam w ustach? Nie wierzę, mam żywego konika polnego na języku. Aj! Co za ohyda! Babciu, ratuj mnie! Nienawidzę owadów! O nie, teraz jest na twojej głowie! Fuj! O matko! Mój język! Miałam w buzi okropnego owada. A co by było, gdybym go zjadła? Aj! O nie, co to jest? To było nawet śmieszne. Dobra, ja też muszę spróbować. Najpierw rozbiję lizaka i wypuszczę konika polnego na wolność. Ojej, jaki twardziel! No dalej, rozbij się. Ojej, upuściłam młotek. Ale to nieważne. Lizak rozbity. Teraz konik polny może iść do swojego domku. A ja zjem lizaka. Mniam. Jaki pyszny! Zabierzcie ode mnie to paskudztwo! Nowe karty! Jaka jest wasza prędkość? Suzy jest powolna. Babcia ma średnie tempo. A Christy jest szybka. Fajnie. A co będziecie jadły? O rany, to udka z kurczaka KFC, super! Pospieszcie się. Ojejciu, nawet ketchup dali, świetnie. Wycisnę troszkę. Chcę więcej keczupu. Chcę, żeby cały kurczak był w keczupie, to będzie niesamowicie pyszne. Och, chcę szybko spróbować. Ojej, co za pyszny smażony kurczaczek. Prawdziwa uczta dla podniebienia. Ja też chcę spróbować. Pozbędę się kości, a teraz zjem tylko mięsko. Jakie pyszne. Ekstra, mogłabym jeść kurczaka z KFC na śniadanie, obiad i kolację. A jak tam reszta?
Zaraz też spróbuję. Wow, no pyszny. Zgadzam się. O nie, zjadłam już wszystko. Ech, chcę więcej. Myślisz o tym, co ja, Christy? Babciu, zjedzmy troszkę. Wystarczy jej jedna nóżka. Jakie pyszne. To był świetny pomysł. Gdzie jest mój kurczak? Jak mogłyście? Musimy jeszcze zamówić farby. Przybij piątkę. O, jest i kurier. Hurra! To paczka. Yes! Witam. Proszę za mną. Tutaj, tutaj. Świetnie, dziękuję bardzo. Szybko spójrzmy, co tam jest. Zaczynajmy. Dobra. Pasuje mi, co? Jak to działa? To proste. Wszystko wywiercę. Ojej, to jest takie ciężkie. Ostrożnie. Tu przewiercę, tu postukam. Jeśli postępować zgodnie z instrukcją, wszystko się uda. Trzymaj, a ja zmierzę. No proszę, dałyśmy radę. Super. A oto schodki na pierwsze piętro. Dziewczyny, jesteśmy super budowniczymi. O właśnie, tu jest coś jeszcze. Żółte pudełko dla mnie. Dla mnie zielone. Niebieskie, czerwone. Wow, całe wiadro farby. Żółta farba w sprayu. A ja mam wałek. A ja mam pędzel. Puszysty. Bierzmy się do roboty. Trzeba pomalować to miejsce na żółto. Uśmiechnięta buźka. Dobra, a teraz na poważnie. Ojej, ale tu jest fajnie. Wiadro w ruch. Jedna sekunda i gotowe. Rękawiczki, żeby się nie pobrudzić. A teraz trochę pracy pędzlem. O tak, ale fajnie mi to wyszło. Jedziemy z tym wałkiem. To jest to, teraz wszystko jest zielone. Świetnie nam poszło, dziewczyny. Wdech, wydech, wdech, wydech. No właśnie, muszę przecież udekorować pokoik. Co ja tu mam? Jakie śliczne kwiatki. Wezmę je wszystkie i rozrzucę po całej ścianie. O tak. Jakie to ładne. Co tam jeszcze jest? Poduszki. Nie mogę się bez nich obejść. Teraz mam miękki kącik.
A tu jest pan Kaczorek. Ej, nie podglądaj. Skończyłam rozgrzewkę. Co tam robi Britney? Ojej, udekorowała pokój. Mnie też by się przydało. Gdzie jest moje pudełko? Sprawdźmy. Taśma LEDowa, tego mi trzeba. Wyszedł świetny wzorek. A z tej waty można zrobić chmury. Super! Mięciutka jak chmurka. Muszę to tylko pomalować. Potrząsnę i jedziemy z tym. Gotowe. Włączamy światło. Wow, to tak jakbym trafiła do nieba. Ale odlot. Potrzebuję tylko leżaka. Buu! Huggy Wuggy mówi wszystkim cześć. Czas na jakieś foteczki. Co? Udekorowała pokój? Ja też chcę. Co ja tu mam? O, zegar. Świetnie, powieszę go tutaj. Chociaż nie, nie podoba mi się. A może to? To też nie. O, te usta są idealne. Okej. Teraz rzęsy. No pięknie. Mój fotel worek jest najwygodniejszy. A teraz zrelaksujmy się z moim kumplem. Zobaczmy, co jest w pudełku. Mata z roślinkami. Udekoruję nimi całą ścianę. To jest takie piękne. Dorzucę kwiatka. Co to jest? Muszę to nadmuchać. Ojej, to było trudne. Ale nadmuchiwane krzesło gotowe. Jest idealne na drzemkę. Zwłaszcza z creeperem w dłoni. Ej, dziewczyny! Przedstawmy sobie naszych pluszowych przyjaciół. To takie słodziaki! Huggy Wuggy, masz teraz 3 nowych kumpli. Panie żółwiu, jesteś taki słodki. Jak dobrze cię mieć. Podoba ci się pokoik, co? Wiem, co spodoba ci się jeszcze bardziej. Ten samochód. Gotowy? No to gaz do dechy i jedziemy. A teraz wracaj. Cześć, ptaszku! Spójrz to jabłko. Powiedz, jabłko. Nie chcesz? A może motyl? Powiedz, motyl. No co jest? Nie, to nie. Cześć, rybko. Jak ci się podoba w torebce? Myślę, że w tym akwarium będzie ci lepiej. No i gotowe. Widzę, że już ci się podoba.
No i gdzie się chowasz? O, tu jesteś. Kurczaczki, jesteście takie urocze. Po prostu was uwielbiam. Czy można być jeszcze słodszym? No idźcie się ze sobą pobawić. Kocham was tak bardzo, że nie jestem w stanie tego wyrazić słowami. Jesteście cudowne. Moje maleństwa. Okej, tutaj jest numer. No dzień dobry, jak tam moje zamówienie? Świetnie. Troszkę poczekam. O, to na pewno kurier. Dziewczyny, to do mnie. Proszę wejść. Dzień dobry. Dziękuję. Oto i moja lodówka. O, tak, pasuje idealnie do mojego pokoju. Sprawdźmy, co jest w środku. Mnóstwo słodyczy, moje ulubione cukierki. Ej, są niebieskie, czyli moje. Co? No tak, dobrze, bierz. Dzięki. No to wezmę sobie KitKata. Uwielbiam je. A kuku! KitKat! No tak, jest czerwony, trzymaj. Smacznego. Kurczę, wszystko mi zabrały. O, mam tu jeszcze skittlesy. Ale fajnie. Chyba nikt nie patrzy. No to zaraz sobie... Co, Tina? No dobrze, weź je. Ale ja też chcę to zjeść. Kurczę. I co, nic tam już nie ma? O, jeden cukierek. Tylko jeden. O tak, to jest super pyszne. Ekstra. Uwielbiam KitKaty. Pyszka. Wszystkie cukierki prosto do buzi. Rewelka. No dobra, przynajmniej cokolwiek zjem. O tak, wykończ ich! Wykończ ich! O nie, bateria się rozładowała. Co robić? No właśnie, mam przecież pudełko. Mam tu monitor i konsolę. Ekstra. Hej, Julie, chcesz ze mną zagrać? No pewnie. No to chodź do mojego pokoju. Tu jest twój joystick. A ten jest mój. No to włączam. Ale fajnie, my też możemy zagrać? Sorry dziewczyny, ale mam tylko dwa joysticki. Nie, to nie.
Ja też mam przecież pudełko. A w środku ekran i matę do tańczenia. Tina, szybko zobacz, co mam. Fajne, co? Pewnie. Rozkładaj. A ja włączam monitor i lecimy.
All right, all right, all right.
To jest to.
Come on!
Powtarzaj za awatarem. Myślę, że idzie nam całkiem nieźle. Tak, grałaś już w tę grę? Wygląda na to, że dobrze się bawią. Myślisz o tym, co ja? Dziewczyny, możemy do was dołączyć? Proszę. A może się zamienimy? Dobra. Od tak dawna chciałam potańczyć. Dajmy czadu, Julie. Tina, świetnie ci idzie. Wygramy to. Skaczemy! O tak, zdecydowanie urodziłyśmy się, żeby tańczyć.